I writhe in the flesh and the sins of hell. I am Belial.
Cześć, Chmiel z tej strony.
I bend my knee not, but for my selfish desire.
Słuchajcie, mówię trochę cicho, bo jest noc. Demony się budzą. A ja generalnie odrabiam zaległości po mojej nieobecności. No i przeglądam to, co się wydarzyło na YouTubie przez ten czas. Trafiłem przed chwilą, a może nie trafiłem, po prostu przyszła kolejna vlogi mojego nieodżałowanego przyjaciela J.V. No i słuchajcie, obejrzałem jego vloga pod tytułem Fanatycy. Powiem wam tak, polecam. Polecam obejrzeć tego vloga i przede wszystkim do ciebie, J.V., bardzo mi się podobało, dlatego że to był chyba pierwszy twój vlog, który obejrzałem od początku do końca z takim samym zaangażowaniem i vlog, który wzbudził we mnie emocje. Dlaczego? Dlatego, że tutaj byłeś prawdziwy. W sensie, znaczy ja nie mówię, że nie jesteś prawdziwy. To jest nieistotne. Tutaj pokazałeś swoje wkurwienie, emocje. To, że nie jesteś spokojnym człowiekiem, który tam ma coś do przekazania, nauczy się tego, ewentualnie przygotuje i klepie, tylko po prostu żeś pojechał ze swoimi odczuciami na maksa. I bardzo mi się to podobało. Tym bardziej, że zgadzam się praktycznie w 100% z tym, co żeś powiedział. Już nie wchodzę w jakieś tam niuanse, co tam się w komentarzach zarzucają, że czy obraziłeś Biblię, czy tam jakieś takie pierdoły. Chodzi o główne założenie twoje. Mam nadzieję, że to zrozumiałem, o co chodzi, że generalnie <clears throat> każdy fanatyzm jest jedną wielką kurewską sraką, którą należy, tak jak się robi ze srakami, które się znajdzie na swoim ogródku, należy ją zakopać.
Każdy fanatyzm jest zły. Każdy. W ostatnich dniach udało mi się obejrzeć na BBC, jest taki cykl, nie wiem, może się już skończył, może nie widziałem wszystkich odcinków, w każdym razie cykl dotyczący religii. Oglądałem z zaciekawieniem jeden z odcinków, który zdaje się miał tytuł Roots of Evil, Korzenie zła, w którym to odcinku naukowiec Richard Dawkins pokazywał różne odcienie fanatyzmu w różnych religiach. Dostało się tam chrześcijanom, <coughs> przepraszam, chory jestem, dostało się tam chrześcijanom, dostało się tam protestantom, dostało się tam Żydom, dostało się tam muzułmanom, dostało się tam wszystkim fanatycznym pojebom, aczkolwiek nie tylko, ponieważ Richard Dawkins poszedł dalej i stwierdził, że każda religia jako taka jest zła, bo jest po prostu zarzewiem fanatyzmu. Ja bym aż tak daleko nie szedł, ale uważam, że tak jak ty, J.V., tak jak chyba większość logicznie myślących ludzi, że każdy fanatyzm jest zły. Dlaczego? Dlatego, że ktoś, kto, szczególnie fanatyzm religijny oczywiście, dlatego, że jeżeli ktoś wierzy fanatycznie, bardzo łatwo jest nim sterować i nim manipulować. Wierzy w księgi, wierzy w słowa swoich guru, mistrzów, księży, muftich, rabinów i tak dalej. I co taki jego duchowy przewodnik mu powie, on w to święcie wierzy, rzeczywiście on sobie, kurna, moja racja jest mojsza niż twojsza i wpierdol, jeżeli nie będziesz myślał tak jak ja. I zaczyna się to na rękoczynach bądź na tekstach w stylu my jesteśmy tu, gdzie byliśmy zawsze, a wy jesteście tam, gdzie stało ZOMO, a kończy się na wysadzaniu się w autobusie na przykład pełnym ludzi. Albo kończy się to paleniem na stosach.
Wiadomo, że w tej chwili chyba najbardziej radykalnym, najbardziej fanatyczną religią, a może inaczej, najwięcej fanatyków można spotkać wśród wyznawców islamu. <clears throat> Ale zaręczam wam, że gdyby nie jednak jakiś aparat państwowy, mówię już o Polsce w tej chwili, albo gdyby nie jednak lata komuny, gdzie społeczeństwo jednak jest po tych latach komuny rozdarte na dwie części, czyli jest dużo ludzi lewicowych, dużo ludzi katolików. Gdyby nie pewne działania rządu, ewentualnie działania hierarchów kościoła i tak dalej, to u nas by fanatyzm rozprzestrzenił się tak samo jak fanatyzm, kurczę, wśród na przykład, nie wiem, talibów, czy w Jemenie, czy gdzieś tam. Wystarczy wspomnieć o tych już tak znanych indywiduach jak Rydzyk bądź Natanek, którzy to goście dla Rydzyk, podejrzewam, własnych korzyści, a Natanek dla po prostu przez własną jakąś tam, wydaje mi się jednak, że nie w pełni sprawną głowę, wpychają ludzi w objęcia religijnego fanatyzmu. Ja nie chcę żyć w kraju religijnego fanatyzmu. Jaki to nie byłby fanatyzm. Najgorsze jest to, że z fanatykami nie można dyskutować. Mam, a raczej miałem kiedyś takich znajomych, którzy byli bardzo katoliccy, wierzący i w ogóle kościół co niedziela to za mało, bo trzeba częściej i w ogóle wszystko. Byliśmy dobrymi znajomymi i skończyło się to wszystko przez ich fanatyzm. Im nic nie można było powiedzieć, ich się nie można było o nic spytać. O nic, co dotyczyłoby religii, czegoś nie rozumiałem albo coś. Od razu było zacietrzewienie, agresja i generalnie wkurwienie. Wypierdalaj i tak dalej. No to więc sobie poszedłem. No co miałem z nimi rozmawiać, jeżeli byłem traktowany w ten sposób.
Nienawidzę fanatyków jakiegokolwiek sortu. Też mnie to wkurwia mnie to, że za jakieś durne przekonania, legendy spisane w książkach, w zwojach, czy w jakichś innych pierdołach, czy przez usłyszane kazania gotowi są urzynać łby ludziom, którzy myślą inaczej, albo ludziom, którzy mają to generalnie wszystko w dupie. W tym programie BBC ten naukowiec, pan Dawkins, wspaniale rozmawiał na przykład, słuchajcie, z muzułmańskim radykałem, notabene urodzonym w Stanach Zjednoczonych Żydem, <laughs> który stał się potem muzułmańskim radykałem, przeniósł się do Palestyny i w ogóle został, kurczę, wyznawcą islamu totalnym. I on mu mówi, no ale dlaczego to wszystko? Po co? Pyta się, po co tutaj? Czego wy oczekujecie? Czy chciałbyś, żeby islam rządził na całym świecie, żeby był na całym świecie obecny? A to mówi, oczywiście, wszyscy mają przejść na islam. A on mówi, a co z tymi, którzy nie chcą przejść na islam? On mówi, wszystkich chrześcijan należałoby wyciąć, jak zarazę. On mówi, ale ja nie jestem chrześcijaninem, mówi naukowiec. Ja w ogóle w to nie wierzę. To jeszcze gorzej. Przez takich jak wy kobiety rozbierają się na ulicach, chodzą, świecą cyckami i w ogóle jest ta cała pornografia. Wszystkich takich należy zabić, zlikwidować. To nie ma rozmowy z gościem. Następnie pan profesor Dawkins rozmawiał na przykład z żydowskim jakimś tam działaczem, osadnikiem, który mówi, ta kopuła tutaj, no meczet Al-Aqsa, to jest w ogóle, to jest lipa. To nie jest żaden meczet, to jest tylko kopuła, dlatego my tam nie możemy wejść. Należałoby wszystkich muzułmanów generalnie unicestwić. Oni są zagrożeniem dla wszystkich, nie tylko dla nas Żydów. Należałoby ich wszystkich wyciąć w pień. Następnie rozmawiał z protestantem, z protestanckim pastorem w Stanach. No i zaczyna mu mówić, ale pan wierzy w to, co pan mówi? Przecież, czy że wierzy pan na przykład, że Ziemia istnieje dopiero tam od 1500 lat, czy tam jak tam jest w Biblii napisane? A ten gość spojrzał się na niego w pewnym momencie i mówi, proszę nie być bezczelnym, proszę się zachowywać, bo ja przeczytałem takie książki i znam takich ludzi, że nie ma pan nawet tyle pojęcia o tym. Proszę uważać na język, bo coś tam, wszystko grzecznie, no bo to był amerykański pastor, ale w oczach tego człowieka było widać po prostu miecz odcinający łeb profesorowi.
No po prostu jaja, no słuchajcie. Żyjemy w XXI wieku, a gdyby tylko troszeczkę atmosfera się rozluźniła, to słuchajcie, to byśmy mieli kurna krucjatę za krucjatą. Z jednej i z drugiej strony to by była totalna rozpierducha i nie wiadomo, czy się to tak nie skończy. Wystarczy zobaczyć, co się dzieje we Francji, w Niemczech, na Wyspach Brytyjskich. Do nas na razie na przykład, u nas no inaczej, nasi rodzimi fanatycy jednak jeszcze nie są zbyt silni. Mówię o katolickich fanatykach. A znowu islamscy fanatycy raczej do nas nie będą przyjeżdżać, no bo u nas jest chujowy socjal i na bezrobociu się jednak gówniane pieniądze dostaje, także oni u nas nie mają na razie czego szukać. Pozostańmy może przy tym. No nic. Dobra, słuchaj, J.V., bardzo mi się to podobało. Podobało mi się to, że się wkurwiłeś <laughs> w czasie nagrywania tego vloga. O takich popierdzieleńcach, fanatykach trzeba będzie coś skręcić konkretnego. Na razie trzymajcie się.